Hej, witajcie w kolejnym odcinku Streamer Life Simulator i idziemy, słuchajcie, z pracy, ponieważ ja sobie pograłam dosyć długo sama i zaczęłam zarabiać trochę kasy ze względu na to, że zatrudniłam się jako kelnerka i dzięki temu mam stały codzienny przychód, ale jako że ja już pracuję jakiś czas, udało mi się zdobyć trochę pieniędzy, bo mam już około 1700 chyba dolarów, więc już całkiem spoko, tak jest. Tutaj nic, jak widać, mechanika się nie poprawiła od poprzedniego razu, czyli każdy jeździ jak chce, wszystko się psuje i tak dalej. I dlaczego idę na pieszo, skoro mogłabym jechać samochodem? Słuchajcie, idę na pieszo, ponieważ w samochodzie kończy się paliwo, które trzeba zatankować i szkoda mi jest na to pieniędzy, ponieważ to wcale nie są takie tanie rzeczy. Dlatego oszczędzam na czym się tak naprawdę da. Codziennie po pracy przychodzę i grzebię w śmietnikach, żeby znaleźć jakieś fanty na sprzedaż u tego miłego pana, który tam ma jakieś tam chyba patriotyczne piosenki w swoim tam wojskowym radyjku i zbieram sobie śmieciuchy, tutaj nic nie ma. Ostatnio się nawet obłowiłam, bo zarobiłam chyba jakieś chyba 60 dolców na jednym śmietniku, więc to był całkiem dobry wynik. A teraz chyba się za bardzo nie uda, bo widzę, że tak... O, była butelka. O Jezus. I na ten ostatni nie zdążyłam, bo tak się trochę pospieszyłam. Czyli mamy tylko dwie butelki na sprzedaż, to pewnie będzie około 6-7 dolców. Aha, ale musimy wziąć prysznic, bo śmierdzimy mu. Więc wrócimy do domu. Ja zaczęłam już także delikatne streamy, w sensie zaczęłam już streamować sobie, jeszcze od razu zjemy i skorzystamy z toalety. Musimy dwa razy, ponieważ jest to bardzo kiepski kibel, więc musimy dwa razy się wysikać, że tak powiem. I tak samo dwa razy wziąć kąpiel, tak żeby móc jakoś tam sobie funkcjonować. No i wrócimy tutaj do dziada, żeby nam jakieś tam pieniądze dał za te nasze puste butelki, za te plastiki. I zobaczymy, jak tam dalej nam się wiedzie. Jak mówiłam, ja chodzę do pracy. No tak, o, nawet więcej trochę, 16. I jak mówiłam, ja chodzę do pracy, ale chciałabym na dzisiaj jakby zwolnić się z tej roboty. I on musi się wyspać, że ona musi się wyspać, ta nasza postać i będziemy jutro robić całodziennego streama tak naprawdę w CS-a. I kupiłam sobie, tak, mam Counter Strike'a, mam The Fall Gang i mam lepszy internet, ten drugi. To byśmy musieli się zalogować do Blendera potem. Jeśli chodzi o internet, on jak widzicie trochę chodzi już szybciej, bo mam ten trzeci pakiet, pakiet premium, ale to i tak jest kijowo. I myślę, żeby sobie na niektóre rzeczy właśnie kupić ten pakiet turbo, ale zanim, o Jezu, niepotrzebnie wyszłam, ale zanim to Mam dwa dyski w komputerze i w ogóle musiałem sobie kupić już jakieś lepsze części, jakieś składowe tego komputera. Tu mam jakiegoś maila. Aha, chciałam zrezygnować jeszcze z pracy na jutro, tak żebyśmy jutro mieli wolne. Blender, o, 127 dolarów donate'ów, więc to jest całkiem spoko. Zaraz zobaczymy w banku, ile jest kasy, bo ja nawet nie jestem do końca przekonana. Mamy około 1800 na pewno dolarów. Teraz pewnie więcej, jak dostaliśmy polecenie zapłaty. Tak, już mamy na... No, tak, nawet trochę więcej, 2000 około. Zrobimy przelew na konto, to jest to, co mamy w portfelu, suma na karcie i przeniesiemy sobie tak pieniądze na kartę, tak żebyśmy mogli ewentualnie kupić sobie jakiś lepszy może dysk. Weźmy sobie tu, mamy teraz... Okej. O, niepotrzebnie wyszłam. I wejdźmy sobie na Amazona, na tego Zamazora całego i zobaczmy, co tu mamy. Oczywiście musimy, mi się wydaje, że przede wszystkim procesor lepszy. I to bez dwóch zdań. I nawet myślę, żeby kupić sobie już teraz jakiś trochę lepszy. Może ten za 550, on nam na trochę starczy już. On nie jest, to jest takiej średniej półki, nazwijmy to. I weźmiemy go sobie. I być może RAM. Czy jakaś kość RAMu by nam tutaj... 750, oj drogi jest RAM, ale by nam się przydał, bo by nam gry nie lagowały, bo średnio lubią nasze streamy ze względu na to, że się chyba tnie. <laughs> I tak to wygląda, ale dobra, na razie zamówmy sobie tylko ten procesor. I na razie to nam wystarczy, a my pójdziemy, słuchajcie, spać. I o, od razu sobie jeszcze żarcie zamówimy, jak już tutaj jestem. Bo tak staram się zamawiać jedzenie raz na dzień, raz na 2 dni, sobie kupuję na zapas i potem stawiam na podłodze i on sobie to jakoś je. Bo tak kupować codziennie to trochę się nie opłaca, zazwyczaj kupuję też takie jedno lepsze, o, zazwyczaj to i wtedy starcza mi tak naprawdę praktycznie na cały dzień taka jedna porcja, więc jest ok, się w miarę dobrze opłaca, tak szybko też ten głód nie spada, dlatego sobie zdrzemniemy się i zobaczymy, co tam słychać u nas. Wcześniej kupowałam sobie prosiaka, jest trochę bardziej kaloryczny, że tak powiem, na dłużej starcza, ale zdrowie mi tutaj uciekało, więc musiałam się trochę powstrzymać z tym świniakiem. Jak widzicie, mamy średnie zdrowie, więc aha, miałam z pracy zrezygnować, zapomniałam. O, przysłali nam już żarełko, ale najpierw zanim wymienię jeszcze części w komputerze, z tej roboty się zwolnię na dzisiaj. Ogólnie można zmieniać sobie pracę i te kwoty też się zmieniają w różnych częściach dnia. Ja w ogóle pewnie będę jako bezrobotna, co jest bez sensu, bo ja chodzę do pracy, mam o, nie za... O, i na przykład kelner normalnie kosztuje 49, a dzisiaj za 39. Ale ja bym chciała się pozbyć tej roboty, o właśnie, i nie chcę chodzić tutaj do pracy ze względu na to, że musimy włączyć komputer, żeby zmienić tutaj komponenty. I mamy tutaj procesor. To będzie to chyba, nie? Nie. Okej, no jest już lepszy, nie? Jest już lepszy, wymienimy. No jak? No co jest? Dlaczego nie mogę tego włożyć? Motherboard not match. Co mi tutaj nie pasuje? To mi tutaj nie pasuje, tak? Okej, czyli musiałabym kupić jeszcze płytę główną, tak? To jest płyta główna? Nie wiem. W każdym <laughs> razie musiałabym zrobić coś, żeby mi tu pasowało. Ale dlaczego? Aha, okej, muszę na to patrzeć. Czy ja muszę LG3 jeszcze coś kupić? Dlatego uruchomię sobie jeszcze kompa. I zaraz zobaczymy. W ogóle dzieją się tutaj różne rzeczy podczas korzystania z tego komputera. Są ataki hakerskie. <laughs> I w ogóle trzeba odbijać te ataki, bo jak się nie uda, to wtedy pozbywamy się kasiury. Co jest dosyć bolesne, bo jednak tutaj zdobyć pieniądze wcale nie jest tak łatwo. No to zobaczymy w takim razie jeszcze raz na tym Amazonie, co tam jest. Bo mam w ogóle mało pieniędzy na karcie. Ale mamy za to jeszcze trochę... O, widzicie? Właśnie, mamy atak hakerski. I teraz co musimy zrobić? Pojawią nam się tutaj różne takie literki i musimy w odpowiedniej kolejności je w krótkim czasie kliknąć, bo jak nie to F, M, P, N. F, M, P, N.
I udało nam się zablokować atak hakerów. No i możemy <laughs> dalej korzystać z komputera. Jakby nam się nie udało, to musimy zapłacić hajs. No i przynieśli nam jedzonko, prawda? Właśnie, więc ja tu sobie najpierw to zjemy. Proszę. I już jesteśmy w dobrej kondycji. A to sobie położymy na potem. To może stać około dzień, myślę, do dwóch. Potem ta jakość oczywiście spada, ale tyle to można jeszcze się najeść, czy coś w śmieciach, nic. I jako że kupiliśmy tę kartę, to musimy poczekać cały jeden dzień, więc mogłam tak naprawdę iść do roboty i mieć jeszcze 188 dolarów. I nie byłyby one stracone. Ale mamy jakieś tutaj koszyki, które oczywiście sprzedam facetowi. Jest nam w ogóle gorąco. Okej, tu jedno, tu drugie, tu trzecie, żebym się nie pomyliła i żebym nie sprzedała tutaj tego. Mamy 236. Na stronie, okej, mamy 1000 dolarów jeszcze. Okej, jak mamy 1000 dolarów, na chwilę nam to starczy jeszcze, więc możemy sobie jutro poświęcić tak naprawdę cały dzień na streamowanie. Nic nam się jakoś super nie powinno stać w związku z tym. Ale ja cały czas biegam. Ale skorzystajmy z toalety w takim razie. I weźmy kąpiel. Nawet dwa razy. I myślę, że możemy tak naprawdę, chociaż tutaj wiecie co, można też ewentualnie coś zobaczyć, co jest ciekawego. W internecie mamy, ok, zamówione moje zamówienia, jedno jeszcze niedostarczone za 446, więc teraz powinno być już wszystko w porządku, powinny nam te gry trochę lepiej chodzić. W ogóle jestem zła, bo tutaj po wyjściu z gry resetują nam się jakieś tam ustawienia, typu na przykład nazwa streama i tak dalej. To teraz widziałam, że musiałam znowuż ustawiać. Ok, Torsja Games to ustawiłam teraz. 107 obserwujących, mamy 20 subskrybentów, 20. Spodziewane zarobki 50 dolarów, cel subskrypcji 75+, średnia przeglądarka na żywo 40 i w ciągu 2 dni nam dają pieniążka. I dajemy sobie reklamę około 15 sekund, niech będzie. Ale no jestem zalogowana właśnie, to czemu tak tutaj jest? I ciekawe, czy można obejrzeć sobie czyjeś. Nie, nie, myślałam, że możemy sobie obejrzeć też, jakie tam tutaj są. Ale no nie można, szkoda. To by był kolejny taki smaczek do tej gry, bo mimo, że mechanika, grafika są obrzydliwe, to jakoś mimo wszystko tymi opcjami trochę nadrabia na tyle, że po prostu no, w miarę chce się grać.
I chętnie tak naprawdę sobie w to gram, mimo tych wszystkich niedoróbek, które tutaj są. I tak się zastanawiam, że może pójdę spać, może będzie kolejny dzień rano i wtedy no, nie będziemy już jakby łazić bez sensu, tylko od razu będziemy... Aj, noc jest chyba. Nie, 9 rano, okej. SMS-ów żadnych nie mamy. No i a propos niedoróbek, jak widzicie, tutaj kody są po prostu jeszcze niedorobione, że tak powiem, do końca. Powinniśmy dostać już za chwilę naszą paczkę. Jest. W ogóle przy tym śmietniku można się pomylić. Ok, bierzemy, słuchajcie, naszą część. Lecimy do kompa. I wymieniamy. Ale musimy najpierw wyłączyć komputer. Ok, wyłączamy, wychodzimy i wymieniamy sobie komponenty. Tu wchodzimy i tutaj powinno teraz być wszystko w porządku. No tutaj wiadomo, jeszcze musimy, mam dwa dyski na 50 GB, ponieważ były najtańsze. No i musimy jeszcze pamięć RAM dodatkowo jakiś dokupić, bo mamy bardzo mało. No ale jakoś sobie teraz z tym poradzimy. Możemy włączyć komputer. No nie to. Możemy włączyć komputer. Potem sobie coś zjemy. Możemy jeszcze przy okazji skorzystać z toalety. No nie możemy, nie chcę. No to w tym czasie jeszcze pójdziemy pogrzebać w śmietniku. Może coś się znajdzie ciekawego, ale chyba nie. No i pójdziemy jeszcze do drugiego. W międzyczasie mam nadzieję, że ten komputer się uruchomi, chociaż jest zagrożenie, że nie. Ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, może właśnie się uda. O, mamy jakiś koszyk. Dodatkowe jakieś grosze też niech będą. Ale to sprzedamy sobie potem, wrócimy do domu. O, dzisiaj jest zimno, widzę naszej postaci, bo jest albo gorąco, albo zimno, albo się poci, albo marznie i tak na zmianę ciągle. Jezus, jak ja chodzę. No i weźmy sobie tylko prysznic. Zjemy sobie, tak żeby móc sobie tutaj streamować bez przeszkód. No i zaczynamy. Wchodzimy na OBS-a, włączymy sobie Steama, włączymy sobie już tego Counter-Strike'a. Jestem to kiepska, ale w miarę ludzie to oglądają. Oczywiście oni tutaj mogą komentować, ja mogę ich banować, ja mogę mieć swoich moderatorów. I rozpoczemy ranking i wchodzimy na OBS-a, uruchamiamy strumień i lecimy, ale w ogóle dlaczego tutaj całkowita liczba subskrybentów mi spadła? I to jest właśnie...
I to jest właśnie bez sensu trochę, bo miałam już dużo więcej, a tutaj po... Dobra, idzie na terrorystów. Co ja myślę? Okej, tutaj. No i tak chodzimy i tak sobie gramy. W międzyczasie ludzie nam wpłacają pieniądze, a subskrybenci być może mi spadli, ponieważ przez 2 dni chyba nie streamowałam. I przez to ludzie się na mnie chyba trochę wkurzyli. Ojej, tak. <laughs> Nawzajem żeśmy się zabili. No i teraz musimy czekać tak naprawdę na to, jak ta runda się skończy. I to trwa trochę dłużej. Ta druga gra trwa trochę krócej, mogę ją przerwać kiedy chcę, a tutaj jak... O, wygraliśmy przynajmniej. A tutaj jak skończę przed czasem, no to wtedy mi idzie z tego rankingu i tak dalej. Więc tak naprawdę to trochę jak w prawdziwej grze. Na początku się zastanawiałam, czy może tutaj nie grają faktycznie prawdziwi gracze, ale nie, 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 tutaj się powtarzają te nazwy, tam widziałam, że ktoś szedł. Okej. Tutaj nam po bokach mogą pisać komentarze, ale na razie ich nie widzę. Dopiero jak czasami nam wyskakują też takie karty, w których musimy wybierać odpowiedź. A, nie zdążyłam. Na przykład muszę tutaj sobie wziąć, pokazać, o, tu. O, i tutaj sobie ludzie piszą i tak dalej. Ja czasami banuję ludzi, ale nie <laughs> zawsze. Musiałabym mieć jakiegoś moderatora, ale na razie myślę, że to jest niepotrzebne. Dopiero jak trochę mi się ta kariera rozbuja, no jak mówię, już miałam trochę tam w miarę dobrze, to no to mi się wszystko zresetowało, no ale... O Jezu, gdzie ja poszłam? No ale trudno. Tu pójdziemy na górę. I tu... No, tu gdzieś mi za plecami. No, co to za... Nikogo nie zabiłam. <laughs> Tu mogłam dwóch od razu. Ale dobra, jakieś tam donaty nam idą. Więc... Ale dlaczego przegrałam? No przecież... No dobra, jedziemy jeszcze raz. Zbieramy donaty. A to co to jest za...
Czat na żywo, przyjaciele, o co chodzi z tym drop? No i lecimy tak, na terrorystów. Zawsze jestem terrorystą. Okej. To lecimy. O, dostaliśmy kolejne donaty. Czyli coś, czym gardzę, naprawdę gardzę okrutnie donatami. Ale tutaj musimy je zbierać. No, dlaczego? Przecież strzelałam w niego, no. To jest bez sensu. Nie widać mnie, jak leżę. Mam nadzieję, że będziemy super opłacanym streamerem, że ludzie będą... Aha, jesteśmy zmęczeni, czyli zakończył się stream. Właśnie, jak jest nasza postać jest zmęczona, to wtedy stream się kończy i po prostu tyle. To jest trochę bez sensu, ale no i teraz nie mogę przestać właśnie grać, bo muszę dokończyć tę rundę, bo wtedy jest... Tak już przegramy, widzicie, że jestem zmęczony, muszę odpocząć, co jest zupełnie bez sensu, bo jestem wyspana. No już kurwa znowu. O Jezus. <laughs> No jestem wyspana i w ogóle najedzona. Tu o, jestem taka zmęczona o godzinie 17, kurde, wstałam o 9, no nie mogę wytrzymać do wieczora, no nie mogę. I tak mnie to wkurza właśnie to, że ta energia idzie tak szybko. Może gdybym miała lepsze łóżko, to wtedy by ta energia też inaczej spadała. Tego nie wiem, ale sprawdzę, jak będę miała więcej pieniędzy, zobaczymy, ile nam wpłacono na tym streamie. Jak to tam? Kto tam wygrywa? Terroryści? Okej, antyterroryści wygrali. No dobra, przegraliśmy. W ogóle nie mam rankingu, no ale dobra. Przestaliśmy streamować. 16 subskrybentów. No ja nie wiem, o co właśnie chodzi z tym, że tak to tracimy. No i zobaczcie, mamy dwa punkty. Dwa punkty tylko. O Jezus, nie chciałam tego. Dwa punkty, no dalej, bo nie mogę się wysłowić. Energii. To teraz się wyłączył ten komputer przez to, że monitor żem przesunęła. Uruchomimy. Kupię jedzonko na potem. Więc jak mówię, na początku to wyglądało tak, że ja tylko kupowałam żarcie, zbierałam śmieci i chodziłam do tej pracy. I faktycznie ja na pieszo chodziłam do tej roboty i tak to wyglądało. Wyślij wszystkie pieniądze. No trochę nieciekawie, żem teraz zrobiła, ale muszę kupić jedzenie, więc zrobię tak. Dokonaj płatności i teraz wyślij na konto bankowe. Jak dostanę jakąś tam wypłatę czy coś, to wtedy będę przesłała sobie na kartę kredytową i będę mogła zakupić różne rzeczy w internecie, ale tymczasem jeszcze chciałabym zobaczyć, jakie są na jutro prace możliwe.
I co mamy? Za 46, no średnio, 13 do 16, 15 do 18, wszystko po 3 godziny. Kasjer 12, 14, to za mało będzie pieniędzy wtedy. Dobra, weźmy sobie tego kelnera. Na jutro pójdzie do roboty kelnerzyć. Ok, weźmy sobie jedzenie i porcja jeszcze na jutro. I tak to będzie się nasze życie toczyło. No i idziemy znowuż spać. Dostaliśmy jakieś powiadomienie, chyba przyszły rachunki, więc tylko zobaczmy, czy rachunki faktycznie przyszły. Tak jest, coś tam jest. I oczywiście musimy płacić też podatki od przychodów i tak dalej. Po prostu o, za prąd mamy 42 dolary, no musimy... Aha, nie mamy pieniędzy na karcie kredytowej, no to w takim razie musimy znowuż w tę operację banku zrobić. Nie mogę sobie nie płacić, bo potem rosną odsetki, które są po prostu mega, mega wysokie. Okej, płacimy rachunki i ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze, bo graficznie okropnie, mechanicznie okropnie, ale sama gra sama w sobie moim zdaniem jest całkowicie w porządku i naprawdę gra mi się w nią zaskakująco przyjemnie, w sensie, że nawet ta droga na pieszo, którą przemierzam praktycznie <laughs> codziennie, ten kilometr zajmuje 2 godziny tutaj w grze. Czyli 2 godziny leci tutaj po prostu ten kilometr, co jest absurdalne. Ale no jakoś mi to nie przeszkadza i widzę, że opłaca się tak robić, bo te pieniądze można zaoszczędzić. Można potem kupić sobie jakieś lepsze części do komputera, jakieś ulepszenia i tak dalej, co faktycznie przekłada się na to, że ten komputer chodzi lepiej. Nie wiem dokładnie, jak tam z tym streamem, bo nie widziałam do końca komentarza ze względu na to, że zasłania mi potem ekran i tak staram się raczej wtedy, jak gram tego Counter Strike'a, nie czytać tego, co oni tam wypisują. Zazwyczaj piszą to samo, <laughs> ale to się pominie. No i dobra, słuchajcie, lecę do tej roboty. Została jeszcze połowa drogi. Więc czy jest, ta gra jest tak naprawdę z 20 chyba 1 sierpnia tego roku, więc jest dość świeża i tak naprawdę kupiłam ją tak przypadkowo, że nawet nie zwróciłam uwagi na to, co to jest za gra. Bardziej kupiłam ją z ciekawości. No i jestem nawet zadowolona z tego, że ją kupiłam, mimo że nie wiem, czy jest warta tych pieniędzy.
Bo jest no słaba graficznie, mechanika naprawdę jest totalnie do poprawy, chociażby ruchy samochodów. Tutaj mogliby też coś innego zrobić, a nie, że nagle zaczyna się droga i zaczyna się niby miasto, prawda? No trochę tutaj są niedoróbki, ale jest potencjał i mam nadzieję, że jakimiś update'ami będą tę grę jakoś na tyle ulepszać, że ta gra stanie się już zupełnie nawet w miarę grywalna. No widzicie, jak oni nawet tutaj, o. Widzicie, co tu się dzieje? Tak to wygląda. No i jestem w robocie, nie wiem, czy będę mogła już... O, nie mogę, aha, o, na 15 jest, a ja myślałam, że na 14. No to muszę poczekać w takim razie, może gdzieś będzie jakiś śmietnik, w którym będę mogła <laughs> pogrzebać. Tutaj gdzieś w ogóle znalazłam też gościa, który sprzedaje do bitcoinów <laughs> te kopalnie, powiedzmy. O, mamy jakąś... Dobra, tu coś znaleźliśmy w miarę i coś tam będziemy mogli opchnąć, ale tymczasem, która jest godzina w ogóle? O Jezus, jeszcze tyle czasu. Mamy nowy rachunek, ale to już zapłaciliśmy. No i nasza praca. To by musieli też ulepszyć właśnie to, żeby ten kod gry jednak tutaj wyświetlał odpowiednie rzeczy. No ale dobra, ja idę do roboty w grze. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. No chcę zacząć pracować wcześniej. Mam nadzieję, że <laughs> widzimy się w kolejnych odcinkach z tej gry. Hania pytała właśnie o tę grę, chciała ją bardzo zobaczyć dalej, dlatego przychodzę do Was, już kończę właśnie ze Streamers Life Simulator. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa! O, można jeszcze do roboty iść. Ile zarobiliśmy? 138. No słabo, niestety wcześniej było 188. No ale dobra, dobra. <laughs> Dzięki, cześć.